Witam Państwa serdecznie, a zwłaszcza witam bardzo ciepło dzieci, które są teraz w Teatrze Narodowym. Bardzo przepraszam, że nie mogę być z Wami w ramach promocji Galerii Bajek, ale wiem, że są to bajki niezwykłe. Największe wrażenie zrobiła na mnie ta bajka o chrząszczu. O chrząszczu, który nie słuchał niczyich rad. Chrząszcz był bardzo butny, czyli wierzył tylko w to, co mu podpowiadał prawdopodobnie jego mały, chrząszczowy rozumek. I wpadł w chrzan. Z pewnością bardzo się tym chrzanem natarł, czyli go strasznie bolało albo szczypało. Ja wyobrażam sobie to jeszcze bardziej, że z pewnością mały chrząszcz o niedużym rozumku, nie chcący słuchać nikogo, miał tata chrzą- tatę chrząszcza i mamę chrząszczową. Zobaczcie, jak to dziwnie po polsku brzmi. Chrząszcz, mały chrząszcz, mama chrząszczowa i tata chrząszcz. I oni z pewnością mówili mu: uważaj, chrząszczyku, żebyś nie wpadł w chrzan. Bo mieli, mieli już takie doświadczenie, może kiedyś sami wpadli, albo ktoś im o tym opowiadał, po prostu byli bardziej doświadczeni. Na pewno nie robili tego ze złośliwości. Chcieli po prostu swoje dziecko uchronić. I często bywa tak, że kiedy my nie słuchamy naszych rodziców, odbieramy to jako mama mi zakazuje, tata mi zakazuje, na nic mi nie pozwalają, a ja już jestem duży, ja bym chciał. I dopiero później, kiedy coś nam się, się stanie, czasem słyszymy od naszych rodziców, a nie mówiłem. Żeby tego uniknąć, należy słuchać mądrych rad starszych. Ja pracuję tutaj w hospicjum. Wprawdzie mam rodziców, mam nawet babcię bardzo leciwą, która ma dziewięćdziesiąt trzy lata, która zawsze daje mi bardzo dobre rady, na przykład jak być dobrym księdzem. Ona przez dziewięćdziesiąt trzy lata widziała już niejedno, dlatego mm, potrafi bardzo mądrych rad udzielać. A tutaj w hospicjum, gdzie, gdzie pracuję, są też bardzo starsi ludzie. Ja też bardzo lubię słuchać ich opowieści, nawet wtedy, kiedy po raz kolejny opowiadają mi to samo i opowiadają mi swoje życie. To jest dla mnie bardzo ciekawe, bo na ich przykładach uczę się, jak być dobrym człowiekiem, jak nie popełniać błędów, jak nie wpadać w taki życiowy chrzan, a może po prostu jak nie chrzanić, jak to niektórzy robią. Bardzo mi przykro, że nie mogę być dzisiaj z wami. Będę prawdopodobnie bardzo daleko. Będę udzielał rad ludziom za oceanem. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy się osobiście przy jakichś innych okazjach, a wam posyłam dużego buziaka wszystkim.